Hello everyone, witajcie w recenzji po latach odcinka The Idiot's Lantern z serii drugiej, także jesteśmy już powiedzmy za połową em, tego sezonu. I doszliśmy do jednego z gorszych momentów, bo nie ukrywam, że The Idiot's Lantern jest według mnie jednym z gorszych odcinków, które dostaliśmy w Doktorze Who ogólnie. I myślę też, że raczej nie mam zbyt dużo do powiedzenia na jego temat, bo to jest jeden z tych odcinków, które po prostu słabo się raczej ogląda. I powiedziałbym, że jakby to jest główny zarzut, ale jakby porozmawiajmy sobie chociaż chwilę. Zacznę na pewno od tego, że podoba mi się otwarcie, gdzie Doktor i Rose sobie na tym skuterku zasuwają, na tym motorku. Są przebrani, myślą, że przyjechali gdzieś indziej niż przyjechali. Jakby to jest spoko, ciekawy jest pomysł z wykorzystaniem telewizorów, ciekawy jest pomysł na to, że ta The Wire jest jakby postacią, która jest zamknięta w telewizji. Jakby to jest spoko. Ten chłopak, który jest później jednym z głównych bohaterów, niestety nie pamiętam, jak on się nazywa, ale on jest fajny. Tommy, mi się wydaje, że to był Tommy chyba, o. On jest e, fajnym bohaterem. E, no i jest tutaj kilka takich fajniejszych scen. E, między innymi to, jak e, dziesiąty doktor tam spotyka w końcu. Ja teraz nawet nie pamiętam, czy to była policja, która jakby operowała w, e, w tym miasteczku, czy to byli jacyś tam prywatni detektywi, no ale spotyka tam jakby grupę, która próbuje rozwiązać tą sytuację, która się dzieje, to dialog między nimi jest bardzo fajny, bardzo fajne są te, jak wspólnie e, jadą do sklepu MacPie'a i tam e, rozmawiają z tą The Wire, ona się na chwilę staje taka kolorowa. To jest na pewno e, bardzo fajny element tego odcinka. Natomiast, e, jakby to powiedzieć, cała reszta nie do końca gra w tym odcinku. I myślę, że zacznę tutaj od aktorstwa, bo o ile no jakby nie mam problemu, wiadomo, z główną obsadą, David Tennant i Billie Piper sobie radzą świetnie. Tutaj są napisani trochę dziwnie. Jest moment, w którym doktor jest taki bardzo agresywny, taki, ale nie, nie na takiej zasadzie, że, że jest po prostu straszny i, i że jest taki intimidating, bo brakuje mi polskiego słowa, tylko jest po prostu taki agresywny w kontekście trochę bycia bully. Więc to mi się nie do końca podoba i Rose ma parę takich momentów, gdzie jest taką trochę pyskata.
Co też mi się wydaje, że trochę, że trochę tutaj trochę to nie, nie pasuje do tego, jak oni wyglądają w tym sezonie. Natomiast głównym problemem jest e, ojciec Tomiego. Ten koleś jest strasznie karykaturalny i o ile jakby zdaję sobie sprawę, że na pewno istnieli e, ojcowie, którzy się zachowywali w dokładnie taki sposób, to wydaje mi się, że można było pokazać to jego takie opresywne zachowanie w bardziej delikatny sposób, może o tak powiedzmy, w taki bardziej e, bardziej realistyczny, który się aż tak nie wybija, bo on po prostu, no, tylko mu brakuje, żeby ten wielki wąs się mu jeszcze ruszał e, i, i wtedy byłby po prostu stuprocentowym villainem z kreskówki. Jeśli chodzi o to, że ta The Wire wysysa twarze z ludzi, to, to tak naprawdę wysysa jakieś tam połączenia nerwowe, impulsy nerwowe, coś takiego, ale to się objawia tym, że twarz im znika. Jest to creepy, ale w odcinku, który nie do końca się klei i nie jest zbyt wciągający, no to nie ma to zbyt dużego znaczenia, że ten element jest creepy. Bo co z tego, że ta babcia Tomiego wydaje się być straszna, jak obok niej jest ta karykatura z kreskówki, która w kółko chodzi i krzyczy wszędzie, to tak nie klei się po prostu ze sobą. Natomiast e, i myślę, że też jakby finał tej historii nie do końca mi gra. E, to, że ta, ta, ta scena po prostu jak Magpie jedzie samochodem, żeby podłączyć tą The Wire do tego wielkiego nadajnika i się wspina po tym nadajniku i za nim się wspina doktor i tam po prostu podłączają jakiś kabelek i że zapisują na kasecie czy coś takiego, to jest, to jest takie strasznie nieciekawe i mam wrażenie, że ten finał nie miał na siebie konkretnego pomysłu, tylko po prostu zróbmy to, co Doctor Who robi zawsze, czyli jest coś w rodzaju jakiegoś biegania, gdzieś biegamy, gdzieś się trzeba wspinać, wszyscy muszą krzyczeć ze strachu, z bólu, ze zmęczenia. Ale nie ma w tym takiego jakby większego planu, nie, nie do końca wiemy, o co chodzi, nie jest też zbyt kreatywne, jest takie po linii najmniejszego oporu po prostu. No i jakby też samo, samo zakończenie tego wątku Tomiego, gdzie jego ojciec został wywalony z domu, to jest jakby spoko. Natomiast to, że Rose każe temu Tomiemu iść pogadać z ojcem, bo to jego ojciec, to jest takie trochę... Mm, każemy ofiarze zrobić pierwszy krok w stronę oprawcy. No nie jest to zbyt dobry message i o ile rozumiem, że Rose by po, o tym pomyślała, to żeby doktor przy tym był i jakby to akceptował jako tako, No jest to dziwne. Ja mam wrażenie, że ten odcinek również wygląda gorzej niż pozostałe, bo mam wrażenie, że w tym sezonie, um, tak jak wcześniej mówiłem, że może School Reunion miało trochę taki bardzo, bardzo vibe telewizji z lat dwutysięcznych. Tak mam wrażenie, że tutaj znowu jest taki vibe jakiegoś takiego sitcomu troszkę delikatnie, takiej opery mydlanej, e, z tym jakie są kadry, że to wszystko jest takie przerysowane, na przykład ta fryzura doktora jest przerysowana. Mm. I jakby po prostu nie jest to dla mnie interesujący odcinek. I uważam, że jest chyba najsłabszym, który dostaliśmy do tej pory i to jest po raz kolejny odcinek Marka Gatissa. Mam wrażenie, że jego poprzedniego odcinka nie oceniłem zbyt dobrze. E, więc Mark Gatiss może nie wracaj do Doktora Who na razie. Myślę, że dam temu odcinkowi na obecny moment, możliwe, że w przyszłości zmienię tą ocenę i wtedy was zupdate'uję, że coś tam się pozmieniało, ale na obecny moment to chyba będzie dla mnie trójeczka. Mówię tak, bo mam, mam wrażenie w głowie, że to jest ciupkę za nisko, że może to czwóreczka, ale jak porównuję sobie, piątkę dałem New Earth, Tooth and Claw, The Long Game i Unquiet Dead, a to były dużo lepsze odcinki, więc wydaje mi się, że trójeczka na razie będzie dobra. Jest to krótka <laughs> recenzja, bo naprawdę to jest taki odcinek, który jest dla mnie zapychaczem, który jest po prostu słabo zrobiony. Nie mam absolutnie nic więcej do powiedzenia na jego temat. Dla mnie ten odcinek mógłby nie istnieć i nie obchodziłoby mnie to, ale jeśli robię sobie jakby przegląd całej serii, to też nie będę płakać z tego powodu, że muszę to obejrzeć. Po prostu whatever, niech sobie będzie, ale jest po prostu dość słabo zrobiony. Także to była moja dość szybka, jak na tę recenzję, recenzja The Idiot's Lantern, czyli siódmego odcinka serii drugiej. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym odcinku oraz jak wy byście go ocenili. No i to jest na razie, jak dla mnie, najsłabszy odcinek do tej pory, który oceniałem, bo tak jak mówiłem, najniżej mam Tooth and Claw, New Earth, Long Game i Unquiet Dead z piąteczkami, a tutaj mamy pierwszą trójeczkę. Nawet nie mam żadnej czwóreczki jeszcze, więc e, no tak to niestety kończymy. Ale ja ogólnie lubię odcinki Doktora. Ja lubię Doctor Who, lubię ten serial, więc mało odcinków będzie miało u mnie oceny poniżej pięciu. To naprawdę się trzeba postarać, żeby mieć oceny poniżej pięciu i ten odcinek się postarał i ją dostał. Także dziękuję wam za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach.
You up, pretty boy. Every last morsel. And when I have feasted, I shall regain the corporeal body, which my fellow kind denied me.
Good Lord, colour television. So your own people tried to stop you.
They executed me, but I escaped in this form and fled across the stars.
And now you're trapped in the television.
Not for much longer.